Kochani, pana Kazimierza Rafałko wam przedstawiam z Niewiarowa, gmina Trzcianne.
Dzień dobry, dzień dobry.
To wybitny twórca ludowy, mistrz rękodzieła można powiedzieć. Rzeźbiarz, pasjonat. Panie Kazimierzu, powie pan parę słów o swoich pracach.
No, biorę drewno, wyżyn, wyżynarko wyżynam, a tu tułów to robię y, trochę siekierą, no, na szlifierce obrabiam.
A jak to się wszystko zaczęło?
To się zaczęło, to brat rzeźbił. W dwa tysiące trzecim umarł, to ja od czwartego zacząłem ja robić. No i Kawęczyński mnie zachęcił. On mówi, rób i no, wszystko zabierał ode mnie. Ile zrobiłem. No a teraz to tak, no, trochę przyjeżdżają do mnie niektórzy, no, kupują.
Panie Kazimierzu, jak przyszedłem na początku, to było tak dużo ptaszków, a ludzie powykupywali, już niewiele zostało. Biały kruk został.
No, bardzo zacię... ja zadowolony jestem, no bo że się podoba ludziom chyba moja praca, no tak.
O, bardzo. A co, co pan rzeźbi? Same ptaszki, czy...
Tylko same ptaszki raczej, tak.
O, zobaczcie, kochani, nawet pani Dudka wzięła i kruka.
O, no, no. I kruka, no.
A? I gdzie one pojadą? Do jakiej miejscowości? Do Białegostoku pojadą. No i super, widzicie. Nie, ja też muszę z czymś wrócić. <laughs> Zaraz wygrzebię za skórniaki. Który najtrudniej się robi?
Po prostu, no, nie mogę tak powiedzieć, to wszystkie to samo. No, kruk dobrze się robi.
Wszystkie pan ptaszki zrobi? Bociany też?
Kruk dobrze się robi, bo on z całości drewna, tu nie ma klejonego nic, tylko z całości. To jest kulik. Kulik. No to tutaj wyżne te z deski, a tu doklejone. A tu się robi z drewna inna.
Mhm.
No. Bo z całego drewna, z całego pniaka by nie zrobił tak, no wie pan, wystrugać. A tutaj z deski wyżynane i, i klejone.
Mhm. Tutaj mamy
To zimorodek. Zimorodek też z całości jest, nie ma klejonego.
dudki też z całości.
No dudki nie, dudki doklejane głowy mają. To kruki mają w całości i zimorodek. <clears throat> O te malutkie to też z całości.
Łatwiej się robi dla pana właśnie małe ptaszki czy większe?
No, mały zawsze szybciej się zrobi. <laughs> No.
A może duży bocian jest, czy nie ma dużego bociana?
Nie mam bociana. Był tu jeden, ale chyba nie ma już. Już nie ma, sprzedany.
Duży już sprzedany. Jednak bociany ki.
No, no. O miśka zrobiłem takiego niedźwiadka, to brat kiedyś dużo ich robił. No to zrobiłem, ale to mam w domu, to nie, nie brałem. No.
A zapraszam pana do mnie, to pan zobaczy tam coś.
A trzeba pana odwiedzić. Właśnie to piękna miejscowość Niewiarowo.
No. No, Niewiarowa piętnaście do mnie.
O, proszę.
No.
Panie Kazimierzu, a zdarza się, że pan wy, wyśle komuś? Czy nie wysyła pan?
Nie wysyłam. Był z Warszawy u mnie taki, ojej, Kaczyński z żoną był. Jechali, gdzieś tam na wczasy jechali, no to zamówili u mnie i wracali, to zabrali. I potem dzwonili, no dzwonili też.
Naprawdę?
Z Rzeszowa miałem y, taką panią stomatolog, no też. To wzięła numer telefonu, zamówiła dużego kruka, bo dużego, sześćdziesiąt centymetrów taki. Zamówiła, nie wiem jak, ale potem przy okazji mówi, będę to zabiorę. No i tak było.
Mhm.
No.
Pana gdzie można spotkać? Na różnych takich naszych imprezach, takich w okolicy? Bo teraz jesteśmy na Sianokosach.
No tak, ale ja tak nie wyjeżdżam nigdzie. To pani Mydlińska, ona przewodnikiem tam parku czy coś jest, to ona ode mnie coraz bierze też. Kruki i te inne ptaszki.
To wspaniałe prace, no.
No.
To ja, panie Kazimierzu, dwa, dwa te dudki wezmę.
Te dudki małe, tak?
Tak, to dwa, dwa zabiorę od pana.
Dobrze, dziękuję.
No, kochani, tak, taka pamiątka od pana Kazimierza. O, piękny.
No tak. <clears throat>
Niewiarowo piętnaście, kochani, to gmina Trzcianne.
Tak, tak.
Jak będziecie gdzieś w pobliżu, możecie odwiedzić, wrócić z takim piękną pamiątką. O, super. A potem, jak już jest wyrzeźbiony ptaszek, to kto go maluje?
No ja maluję. Z malowaniem to takiego zimorodka trudniej się maluje.
To też nie takie łatwe pomalować.
Zresztą on nie jest tak namalowany, jak jest w książce mam.
No to. Czego dla pana mogę życzyć?
A cóż można życzyć? Zdrowia tylko, bo już po osiemdziesiątce jestem. <laughs> No.
W dobrej pan formie jeszcze.
No jeszcze tak chodzę dobrze.
Panie Kazimierzu, te Niewiarowo to pan jest od dzieciństwa z tą miejscowością związany? Od małego? Tam pan się urodził.
Od małego, ja tam się urodziłem, tak. No tak. Żona.
Co, wioska, wioska się zmieniła przez te wszystkie lata?
Oj, tak, tak, tak. Pobudowane płoty eleganckie teraz, no wie pan, teraz na wsi fajnie jest. <laughs>
Kiedyś to i droga taka, pamiętam, taka polna droga była.
Tak, u nas teraz asfalt zrobiony, pięknie. Tak, ładnie jest.
Pamięta pan ze swojego dzieciństwa, co same drewniane domki były?
Pewnie, pamiętam, pamiętam. Pamiętam, nawet ja drewniany, cześć Jurek, nawet ja drewniany domek mam swój.
No. Bo ja kupiłem od gminy domek i przez drogę mam tam swoje, gdzieś urodziłem, rodzinny dom drewniany. Ja tam pracuję, tam robię.
Pamięta pan kiedyś mama piekła chleb?
No pewnie, w dzieży taki się mówiło, pewnie, że tak.
A jeszcze jakie smaki dzieciństwa? Co pan zapamiętał?
No cóż, no i całą robotę w rolnictwie, przecież i koszenie, i wożenie obornika, to wszystko pamiętam przecież. Nawet pomagałem ojcu jeszcze przecież, tak. No.
Was dużo było? Dużo miał pan rodzeństwa?
Dwóch braci i dwie siostry.
O.
Ale bracia już nie żyją. No, jeden pięćdziesiąt cztery, drugi sześćdziesiąt trzy lat miał. A ja najsłabszy i żyję już osiemdziesiąt dwa mam.
A czemu pan powiedział, że najsłabszy?
<laughs> Słabszy, bo oni zbudowani lepiej byli ode mnie. No, budową byli i wyżsi tutaj tej rzeczy. A ja taki o kurczak.
Mhm.
<laughs> No.
Kiedyś pan ciężko pracował, jak był w młodości?
No to pomagałem ojcu. No. Ale w sześćdziesiątym piątym roku wyjechałem do Szczecina i, no i zawód zdobyłem tam i wróciłem z powrotem.
To co pan robił tam właśnie w Szczecinie z zawodu?
Piekarz.
O proszę.
Piekarz.
Ale to, to, to też niełatwa praca. Trzeba było gdzieś tam, nie wiem, o której się wstawało.
No ta, no to ta. To można mówić, też rzeźbiłem, bo i chałki kręciłem, no i te rogaliki. To wszystko ręcznie się robiło. Teraz rogaliki to maszyny robią przecież, tak czy nie? I ważenie, ważenie tego chleba, wszystko to maszynowo idzie. A kiedyś wszystko ręcznie robiliśmy tam.
No teraz to taki, można powiedzieć, chleb, co mamy w sklepach, to z proszku to taki chleb.
No tak, no tak. Teraz lepiej.
A kiedyś to tam o...
A tu w Trzciannym pracowałem, byłem kierownikiem. To na trzonie opalany piec był. Normalnie tak jak mama kiedyś piekła. Taki sam piec podobny był, tylko duży. No i ja tu pracowałem bez półtora roku. Też byłem kierownikiem. No. No i tak życie przeleciało.
Szybko, co?
<laughs> Szybko, szybko tak jest, no. Ja mówię już zawsze do znajomych, pewnie do setki nie dociągnę. <laughs>
Teraz mało kto do setki dociągnie.
No tak, no tak.
To to jest... Dużo mamy tego przetworzonej żywności, niestety.
No tak.
Kiedyś bieda była, ale nie, ludzie tak nie chorowali na...
Ale tak ogólnie powiedzieć, to ludzie teraz żyją może dłużej, jak ja zauważam.
Na wszystko są leki, na wszystko są leki.
Proszę?
Mówię, że na wszystko są leki, nie?
No tak, no.
Sobie do lekarza to gdzie? Do Trzciannego, bo...
Do Trzcianego początkowo, do Moniek. Do Moniek.
No to ile kilometrów, no to...
Trzcianym? No. I do Trzcianego do Moniek to od nas to prawie ta sama odległość.
Pamięta pan takie tradycje na wsi, nie wiem, jakieś kolędowanie było? Z gwiazdą chodzili? W nie wiem...
Pewnie, oj tak, szopko z gwiazdą. Sam chodziłem też. Też chodziłem.
No, się uczyliśmy piosenek śpiewać. Chodziliśmy po koloniach, po śniegu, a śniegu było wtedy, ojeju.
Panie Kazimierzu, a zabawy z dzieciństwa, jako mały chłopak, na łyżwach czy nie? Czy łyżew nie było?
A łyżwy, sanki, sami robiliśmy drewniane łyżwy. Z drewna łyżwa i później drut był zaginany i na tych jeździliśmy, poważnie.
Ojej!
No, a sanki też z desek zbijaliśmy. No.
A na wiosce jakoś dużo ludzi było, wesoło było?
Pewnie, dzieci było dużo. Proszę pana, u nas była szkoła, sto dwadzieścia uczni było, a teraz po prostu nie ma żadnego dziecka, nie ma, do, co do szkoły chodzi. Autobus już nie przyjeżdża do nas, do wsi, bo nie ma dzieci.
Nie przyjeżdża do szkoły?
Nie ma dzieci, nie ma dzieci.
Naprawdę?
Szkoła zamknięta już od wielu lat, a no, była zamknięta, to teraz do Trzcianego jeździli. A teraz w ogóle nie przyjeżdża autobus.
Oj, to...
Nie ma dzieci.
A w Niewiarowie zabawy były?
Pewnie zabawy.
Muzykanty przyjeżdżali?
Zabawy to były w moim starym domu, dużo było zabaw. W drewnianym domu, tam była szkoła. Jeden pokój duży był pod szkołę. No, ojciec pozwolił i tam upalał piec węglem. No, a w sobotę, w sobotę, w niedzielę przeważnie te zabawy były. Jazd był sporo, rowerami przyjeżdżali na zabawę.
A jeszcze ten dom został, czy już go nie?
Tak, jeszcze jest, jeszcze jest.
Jeszcze o...
Jeszcze ja tam pracuję. <laughs> No tak. To dach zmieniłem tam, bo już dach był, przeciekał.
O, panie Kazimierzu, zobaczy pan, jak dla, dla turystów on się podoba. Pan, pana pracę. O, widzicie? No, to pełen podziwu. To bardzo dziękuję za chwilę opowieści.
No.
Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka dla pana.
Dziękuję nawzajem.
Bardzo, bardzo wielka przygoda.
Nawzajem, dziękuję bardzo.